Sharikan, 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 Sharikan!
Co się stało? Co mi znowu tyłek trujesz?
Słuchaj, musisz kupić railguna. Czemu? Bo jest na pustyni niebezpiecznie.
No jest niebezpiecznie, dlatego tam nie powinniśmy po prostu jeździć, a nie kupować. Co to jest w ogóle? Broń strzelająca szynami tora torowymi jakimiś?
Nie, to strzela takim laserem, tak piu i piu, jak w las, fe, faz blaster, blaster.
No to jeżeli to jest Fazbear Blaster czy jakiś inny szajs na animatroniki, to pewnie nie będzie działało. A poza tym tam nie ma animatroników, więc do czego ja będę strzelał?
Do zombiaków, zwłaszcza, że, słuchaj, na dwudziestu pięciu tysiącach metrów słyszałem, że jest opuszczone miasto duchów.
I co w tym mieście jest? Duchy są.
Tak, a my jesteśmy Ghostbusters dzisiaj!
O, jak tam dojedziemy w takim razie, to wezmę cię i tam zadomowię. Co ty na to? Wynajmiesz sobie tam pokój i zamieszkasz i już nie będzie opuszczone miasto.
No, nie.
Będzie tam Gregor.
Ale to już jest zamieszkałe przez duchy.
No to zamieszkasz sobie z sąsiadami, z duchami będziesz. Ja ostatnio jak kupiłem atomówkę, to nie jestem zadowolony za bardzo z tego zakupu, więc nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł, ale niech ci będzie. pięćset dziewięćdziesiąt robuxów, więc mam nadzieję, że będzie to strzelało, kurde, złotymi jajkami.
Ej, chłopaki!
O
Oho.
Chłopaki!
nie.
Oho.
Chłopaki, słuchajcie! Patrzcie, tutaj tego, no! Powrót do przyszłości! Patrz! Pa jakie auto zajebiaste!
Ty to, ty to wróć do przeszłości, Katna.
To, to...
Pa jakie auto! I takie te opony takie inne ma! I jeszcze szybę taką małą!
Krzywe takie. O, Katem, jesteś sponsorem dzisiejszego odcinka, ale super! W końcu ktoś wyda robuxy, żeby kupić
Tak!
Przecież ja...
nowy samochód.
Człowieku, wiesz, popatrz, tutaj moje mieszkanie jest, mój penthouse, widzisz? Tu jest mój fotel, moja beczka.
<laughs> Ja myślałem, że to Gregory jest bezdomny.
No, no tutaj też.
Ej, to, to ja ciebie adoptuję, a Gregory'ego wywalę z domu.
Nie, nie, tutaj, tutaj, tutaj mieszka Gregory, tutaj mieszka Gregory, a tutaj mam pokój gościnny, o.
<laughs> O! Gregory, nie, nie chwaliłeś się, że masz dziewczynę.
A za płotem Cassie mieszka ogólnie, ale teraz jej nie ma.
No. Jest.
<laughs> To jest... Dobra, słuchajcie, w takim razie plan na dzisiaj jest taki. Kupujemy samochód, powrót do przyszłości, czy tam przeszłości, nie wiadomo, może to jest jakaś nowa Tesla.
Tak!
I jedziemy na pustynię, żeby dostać się do dwudziestu pięciu tysięcy metrów, żeby zbadać nową lokalizację, czyli opuszczone miasto wypełnione duchami. Dobra, czekajcie, muszę sobie ekwipunek w... przygotować, więc uwaga, bierzemy Railguna. I wiecie co wezmę jeszcze? Wezmę atomówkę. Właśnie! Weźmiemy, spuścimy atomówkę na to miasto. Będzie podwójnie wymarte. Ciekawe, czy broń atomowa jest skuteczna przeciwko duchom?
No to lecimy!
Okej, głosujemy.
O, popatrz, cegłówka!
<laughs> Chłopaki, głosujemy. Robimy demokrację teraz. Kto będzie prowadził dzisiaj?
Ja! Ja!
<laughs> To,
No ja jako pierwszy, bo mój
Wygrałem!
to, to nie, nie tak działa katna demokracja.
samochód.
Ej, on wymaga w ogóle benzyny? Może on jest taki ekologiczny, z przyszłości.
Tak, potrzebuję.
Krzywe opony. Na benzynę!
A on...
No to jest futurystyczny jakiś samochód, który cofa się w czasie, lata do przyszłości, a lata na benzynę zwykłą.
Ej! Chłopaki, bo tu nie ma bagażnika!
Jak to? Co?
Ka- Katnap, będziesz rury się trzymał z tyłu.
Nie!
Ej, ej, czekaj, bo się zastanawiam. Da, daj tą ponkę, daj tą ponkę.
Jak przyczepimy te opony latające do przyczepy, nie? Ty, to jest w ogóle motyw. Albo sprawdźmy, czy da się przyczepić te opony do tego złomu na przykład. No próbuję wyciągnąć jakąś oponę. O, jest, udało się. Dobra, mam.
Ale to nie wyciąga, ale...
I teraz tutaj. Oj, pięknie. No i teraz widzicie, ten traktor jest nowoczesny.
To chyba tak nie działa, wiesz?
Jest nowoczesny, cicho bądź. <laughs>
Padło!
E... <laughs> Patrz, patrz, mam koło, mam koło, mam oponę, nie?
No.
Od traktora. Tada!
<laughs> Co?
A to będzie... Co?
Jakim prawem to się zamieniła taka duża... <laughs> Co? Jest! Jest!
Mamy, mamy światełko.
Działa! Dobra, będziemy jechali. Co, działa z przodu? Powiedz, że działa.
Nie.
No nie!
Nie, nie działa w środku.
Kolejny samochód z przyszłości, który nie ma światła zamontowanego z przodu. Znaczy ma światło, ale jest fejkowe, bo ono nie działa. Może prądu nie zapłaciłeś albo coś.
Dobra, słuchajcie, podjadę po opony, bo musimy zamontować tej przyczepie opony.
Wow, ale się fajnie ślizgam. Czemu nie ma do tego futurystycznego samochodu na przykład przyczepy, która też by się unosiła?
Dobra, jedziemy, nie marnujemy czasu, już długo, długo tu siedzimy, jedziemy.
Ej, fajnie tu jest.
Co tam?
No miasz tą przyczepę tam z tyłu.
Słyszysz, jak on buczy? Pum, pum, pum.
Ja myślałem, że to ty najadłeś się fasolki po brytońsku.
Ale to auto jest krzywe, ja nie mogę.
<laughs>
A, co się stało?
Aha. Na prostej drodze. Na prostej drodze.
Przecież tam nic nie było.
No właśnie o tym mówię. Nic nie było. Ej, czekaj, bo tu sklep. Czekaj, ej, ej! Ktoś ma wazy?
No ja miałem, ale
Czemu?
Nie.
Ej, nie chcę nic mówić, ale nam się dymi z tego samochodu.
schowałem. Ej, albo może coś kupimy?
Ej, z tego samochodu nam się dymi.
Strzelba jakaś.
Strzelba jakaś?
Upierdówka jest.
No.
Ko... fajnie. Ej, możemy benzynę wziąć i pożyczyć, ale nie mamy chyba tego.
Ej, a ja sobie kupię, a ja chcę.
<laughs> Ej, możemy przemalować ten samochód? Gregory?
Myślę, że...
Myślę, że...
Ta, możesz spróbować.
Nie, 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 nie. To przyjedź, to wjedź tutaj tym samochodem, a ja tutaj wezmę i tym sprayem.
Nie, chyba nie da rady. Dobra, jedziemy, chłopaki, nie marnujmy czasu.
Ej, ty faktycznie kupiłeś strzelbę? O. Ja pokażę wam teraz ten.
O ja!
Zobaczcie. No, atomówki mam ze sobą i mam jeszcze tego railguna, nie? Pa.
Ale on długi.
Ej, a daj mi strzelić, daj mi strzelić.
Ta, to najpierw musimy, wiesz, znaleźć tych matołki.
Ło, Gregory!
<laughs> Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Odłóż to.
Ale po jak fajnie, mogę, mogę raz, mogę?
No dobra, raz możesz. Ale nie we mnie, bo mnie strzelisz. To się ładuje czy coś.
O!
Wow.
Wow, ej, ej, to...
Ile to ma amunicji?
Z dwadzieścia cztery teraz i sto!
No możecie mi dać moją własną broń, którą kup...
O!
Dziękuję bardzo.
Nie.
Coś ty powiedział?
<laughs> Strzeliłem w Gregory'ego i sklep zaczął. Co się dzieje? Dla, dlaczego? Dla, dlaczego?
Bo twój wybuch rozwalił wszystkie itemy za sklep.
<laughs> Ej, Kata, bierz sam...
A!
Okej, dobra.
Nie, nie, idzie.
No nic, jak to mówią, wypadki chodzą po ludziach, a po Gregorym częściej. Jak będą jakieś grupy zombiaków, to możemy je teraz rozwalić teoretycznie na dwa strzały. Brzmi kozacko, prawda? Dobra, montujemy tylko to, co trzeba. Ej, e, Katna, weź skocz tylko po benzynę, zamontujcie dobre opony i ty jedziesz po prostu na masce.
Catnap, a stań na masce, zobaczymy, czy na masce tak samo będzie źle, źle jechał jak na dachu.
Patrz, Katna, Katna, patrz!
No.
Juuu! Patrz, to jest taka dyskorolka jak Kapitan Ameryka.
Okej, chyba, chyba damy radę. Dobra, Sharikan, wsiadaj.
No, a nie chce nikt polecieć? Do mnie moja desko? Ej!
No pewnie, Sharikan, ty polecisz.
Ej! Ej. <laughs> No, dobra, no to... <laughs> No mówię, że się da latać na desce od kibla, a wy nie mówicie, wy mi nie wierzycie, no.
Spoko, ja też chcę!
<laughs>
Daj, daj, daj się karnąć! Ło! Lecimy!
Gonimy Catnapa.
A to nie musimy mieć przyczepki w takim razie.
A, bo on ma deskę od kibla. No.
Tak, on ma deskę. Dawaj, idziemy, sprawdzamy maksa.
Dobra.
No chłopaki, ja już jestem trzysta metrów.
<laughs>
A nie, to my szybciej będziemy.
dwieście osiemdziesiąt mamy. I to jest chyba maks.
Co? Czego? Że to jedzie dwieście osiemdziesiąt?
Tak.
A nie wydaje się.
O, patrz, widzę Catnapa!
O, Catnap! <laughs> Cześć!
Cześć!
No czekaj na niego!
Ju!
No zatrzymaj się!
No dostaniemy, patrz, patrz, z przodu jest miejsce do oczyszczenia, to tam poczekamy na Catnapa.
Musimy go zabrać. Okej. Dobra, Catnap, pierwszy budynek po lewej, zatrzymaj się tam ze swoją deską.
Okej!
Stój, stój, stój! Dalej, dalej, dalej!
Uuu, co dalej?
Patrz, no bo ja chcę ich załatwić przez ścianę teraz.
A.
Jeżeli to jest takie mocarne, jak mi się wydaje, że jest mocarne, to patrz teraz na to, nie?
Czekaj, pa, patrz, strzelaj, patrz, U F O!
Okay! Jakie U F O?
Gdzie U F O?
To ja!
U F O <laughs> leci! Musimy ją chronić!
<laughs> Sharikan, nie trafiłeś!
Gry!
Uuu.
No bo jest za szybki!
Sharikan, tu nie ma żadnego, nie było żadnego zombiaka, wiesz? Ale mamy siedzenie!
Nie. Nieprawda, na pewno były zombiaki.
Nie no, serio nie ma. Chyba że wyparowały.
Wyparowały, na pewno. Jak strzeliłem przez ścianę, to się poddali.
Ale ostatnio prawie zombiaków w tych lokacjach ogólnie nie ma.
Zapadli się pod ziemię.
Ej, mam, ej, lepsze chłodzenie dla was mam!
O, dobrze. Czekaj, da się przyczepić do deski siedzenie? No ty pierdzielisz, farmazony. Ej, patrz na to. <laughs> Że to poleci.
Nie mogę!
<laughs>
No nie mogę jej złapać! O! Lecimy!
<laughs> Chyba za ciężki.
Bo ja, ja was
Coś jest...
Dobra, to se sam lecę, pa!
złapałem.
<laughs> A mogę wiedzieć, co ty robisz z tym siedzeniem?
O, o, o. No chcę domu, chcę ładnie je postawić.
I tyle czasu ci to zajmuje? Dobra.
To no, dobrze, że tobie lepiej ten. Wziąłeś przy całe jedzenie, czy nie? Nie pewnie.
Zjadłem całe jedzenie.
Nie zjadłeś.
Dobra, chodź.
Ale tu jest dużo rzeczy, chłopaki, tyle dynamitu.
Dobrze, Gregory, siadaj na to siedzenie na dachu, co masz. Musimy je przetestować.
Whee!
Nawet nie, nie gaszysz samochodu, żebyśmy szybko to zrobili. Dobra, pakujcie się.
No gaś ten samochód.
Nie, no mamy wszystkiego dużo, to po co to tam?
Ej, tu jest benzyna jeszcze.
Nie dotykaj tej beczki, bo znowu będziesz śmierdział. Jest benzyna, dobra, biorę gaz.
Jest pizza.
Mocny gaz. <laughs> Idziemy za mo- Ej, widzieliście wazo? No, ty, to jest pizza. To jest silnik na pizzę zasilany! Ja nie mogę! Jaka konstrukcja kosmiczna! Dobra, idę cisnąć to. Idę zatankować nasz samochód.
A ja se przyczepię do deski papryczkę.
<laughs> Będzie ostro zapieprzała. <laughs> Dobra. <laughs> Mówiłem ci, żebyś się nie garbił, Gregory? No, jak to skręca do dupy?
No ty, ty nie potrafisz tym jeździć.
Jak to skręca do dupy?
<laughs> Się przegrzał!
Nie.
Pali się!
No, no jeszcze się ty... Oj, zgasł. <laughs> Catnap? Ka- Catnap? Teraz ty prowadzisz i ocenisz ten samochód, okej?
No. O ja nie mogę. Dobra, takie zadanie.
Tak, tak. Masz oceń prędkość, oceń skrętność, no wszystko tam, ogólny design.
Wszyscy są?
Tak, tak, no.
Wszyscy.
No to lecimy, odpalam te turbo. Ale o kurde, się ciężko skręca.
No co ty nie powiesz?
Ej, co to?
To są pszczoły pustynne.
<laughs> Pszczoły błotne. Non stop. No i jak ci się jedzie? Jak oceniasz? I skręć teraz.
Okej, ale nie można teraz gwałtownie skręcać właśnie.
No, w ogóle nawet bym powiedział.
Ej.
Oj, chyba się przegrzał samochód. Ja bym się nie zdziwił, jakby Gregory wziął i zamontował silnik z traktora zamiast tego właściwego.
No, no, też tak myślę.
Ale to nie ja montowałem silnik.
Mi się wydaje, że ten traktor, co leżał obok, on sobie pomylił silniki po prostu i złe zamontował.
Poza tym jakbyśmy zamontowali inny silnik, to byśmy nie pojechali.
No nie wiem, nie zawsze to działa.
Przecież tym się jeździć nie da, no ja nie mogę.
Bo one... No jak się nie da? Nie, no to...
Wypadł z tego auta, dawaj moją deskę. Lecę stąd w cholerę.
Masz, masz, masz swoją deskę.
Ja, ja też chcę! Katna, weź mnie ze sobą.
Nie polecicie tak w dwójkę.
No i zepsułeś mi deskę, no ja nie mogę. No i co? No i paliwo, o, dobra, pa!
Paliwo z desce się skończyło. Brązowy surferze, potrzebujemy twojej pomocy.
No chwila, chwila, bo muszę paliwa dolać.
No przyleć i nas uratuj, ten samochód jest gówniany, proszę.
O fu, o fu.
Uratuj nas.
Lecę, lecę!
Ratuj, bo my tam nigdy nie dojedziemy, ten gównem.
O, leci!
<laughs> Jak on ciąga. Ej, przyczepmy linkę do tej deski, niech nas ciągnie.
Nie mam, nie mamy linki.
Co? Jak nie wziąć linki?
Nie mam linki.
Nie, no nie, ja nie mogę z ciebie po prostu.
No i o, teraz rozpędzony jest, dobra, jazda!
No, poczekaj, za dwie, dwie sekundy dosłownie skończy się Dzień Dziecka. O, ale z tyłu, <laughs> jak się z tyłu kopci. <laughs> O, sklep!
Patrz, sklep!
Może będziemy mogli coś ukraść z niego. A może jesteśmy w stanie wziąć w leasing w jakiś inny samochód, bo ten, który mamy teraz
Jest lepszy silnik, jest papryka, jest wiatrak.
jest Uzi. A jak to z nim w, w środku tego, to mnie zaczną strzelać?
Siema.
Wiesz, a wiesz, że się zastanawiałem zawsze nad tym?
Bo, bo to jest, nie wynoszę tego na zewnątrz, nie? Więc teoretycznie...
Sharikan, możesz to sprawdzić.
Catnap! Masz deskę. Sprawdź, czy jak coś zjesz, to zaczną strzelać, a my uciekamy wtedy.
To trochę nie fair, ale okej.
No, no patrz, możesz zyskać jedzenie, nie? Nie, nie uciekaj tylko.
Dobra, dobra.
Musisz tam zjeść, no.
Dobra, jadę!
Run! Run! Leć!
Jadę, uciekam, nie było mnie tu, Katnap, dasz radę!
Na pewno!
On nie da rady! Przecież masz dwie sekundy, jak się zrespi, żeby uciec!
Ale to wszystko przez was.
Ty naprawdę widziałeś ten kamień, specjalnie skręciłeś.
I... O, nie!
I no nie.
Jest, jest niespecjalnie, o co ci chodzi?
A jak?
Dałem radę!
Mam nadzieję, że...
Dałeś radę? <laughs> Uciekaj!
Tak! Lecę!
Brązowy surferze, uciekaj! Ciapnam, gdzie jesteś?
To wolę po drugiej
Czekaj!
O, jest!
stronie.
Jest, jest! Stój!
No czekaj, no paliwo to będzie, by sprankowali i poczekamy.
Dobra, Catnap, za sto metrów jest most, więc tutaj będziemy jak coś. Cie...
No tutaj przecież widzę was.
Ej, ciekaw jestem, czy gdybyś przejechał przez tą dziurę, nie? Ponoć się unosi ten samochód, więc powinien nad nią przelecieć, prawda?
Ja nie chcę tego testować.
A może to przetestujemy właśnie i to będzie dobry argument do tego, żeby wziąć później inny samochód. <coughs>
No chłopaki, ja już po drugiej stronie czekam.
Nie.
Popatrz mi w twarz i powiedz, że jest kozacki ten samochód.
No wygląda fajnie.
A jeździ?
Okej. Co się z nim dzieje, samochodziku?
<laughs>
Sharikan, moja deska zniknęła!
Walisz twoją deskę, mój samochodzik.
Sam się wal! Ja ci zaraz dam, dawaj też wichotu! Ja mam teraz nową deskę. No nie działa! Ej, a strzelmy w ten samochód z railguna.
O, to jest bardzo dobry pomysł!
Ale to czekaj, to, to najpierw to, to chociaż najpierw opony zamontujmy, żeby nie wyleciały w kosmos.
Masz pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery,
Zgubiłem oponę!
Nowy rok!
pięć.
Woo! O, ty, deska chyba... Ty, ja tam coś widziałem, u góry poleciało. To nie była czasami twoja deska? Ty, no ukradli ci po prostu. Ja wiedziałem, że te zombie to są złodzieje straszne. <laughs> Ej, właśnie! Pamiętacie, że mamy atomówkę? To jest dobry moment na to, żeby wziąć i wysadzić nas trochę. No dobra, Kata, chcesz strzelić z atomówki?
No pewnie daj!
<laughs> No dobra, proszę bardzo, czekaj. Dam ci.
A mi nie chciałeś dać.
Bo to jest niebezpieczna broń dla dzieci.
I uwaga!
Ale to blisko stań tutaj, pod nogi sobie strzel.
Uwaga!
Chodź, Gregory! Usiądź sobie na foteliku, musisz za- i zapnij pasy. <laughs>
Nie ma tu pasów.
I strzał!
I teraz najśmieszniejsze by było, jakby, jakby ten samochód zaczął jeździć teraz.
O, ej, auto znikło!
Jakby on się naprawdę wrócił do przeszłości.
No właśnie tak samochodu trochę nie ma.
<laughs>
No czekaj, czekaj, ja zobaczę, czy jest ten samochód, bo aż mnie ciekawi. Free revive. Ty wywaliło ten...
No.
Są drzwi CatNapa i jest samochód.
Ja idę! Idę, już idę!
Dobra, free revive, wracamy!
Nie, nie tam, tu, chłopaki, tam, tam.
Ej, faktycznie. Ej, drzwi są twoje! Atomówka naprawiła ten samochód!
I moje drzwi wróciło, no nie wierzę, to jest przecież...
Wow!
Musimy więcej takich kupić.
Ej, ja widzę, że się teraz w kuchenkę gazową zamienił ten samochód.
No bo...
<laughs> A może...
Nie, te koła się zepsuły po prostu.
O Boże, i nawet się ich rozmontować i naprawić nie da teraz.
Tak blisko, a jednak tak daleko.
Co za szajs!
Nie!
<laughs>
Jestem załamany, ja stąd idę sobie, ja nie chcę. Mój samochodzik.
Nie.
Ty mi się z tego samochodu jeszcze! <laughs>
To ja jadę, nim, a ty se jedź czym in, innym.
Okej.
Na razie, moja desko.
A CatNap jedzie deską.
Chodź, CatNap. CatNap, chodź. Ścigamy się, tak?
No już idę, idę.
O, to robimy trzy, sa trzy samochody i ścigamy się, kto pierwszy dojedzie?
No.
<laughs> Jeden deską jedzie, drugi jedzie. Robimy teraz e, rozdzielanie paliwa, czyli my bierzemy dwa kanistry, a ty jeden.
Co? Co to jest za rozdzielanie paliwa?
No bo... No bo nas jest dwóch, więc na głowę i on sobie spakuje drzwi tutaj do samochodu spokojnie.
Ale przecież CatNap jedzie nami.
Ziu.
Zmieści się wszystko. Zabieraj te gruchoty ode mnie tutaj, bo to wiesz, zarazisz mój samochodzik biedny, wypierdziany.
Oho!
<laughs> Tobie to...
To darka!
Czekaj tam, no czekaj, gdzie ty? Ej, no ty ciapku, no przecież to na metę musisz podjechać i startujemy razem.
No właśnie, już jadę na metę.
CatNap, montuj, montuj drzwi, one nam szczęście przyniosą. <laughs> One nam szczęście przyniosą. Gotowy, Gregory?
Czekaj, ustawiam się.
No. CatNap, robisz odliczanie?
Dobra, trzy, dwa, a nie to od pięciu, pięć, cztery, dwa, osiem, jeden, start!
<laughs> I my! No i nara, Gregory!
Czekaj, jeszcze spluniemy.
<laughs>
Tfu.
Nie doleciało!
Oj!
No, z takim kierowcą jak Sharikan to daleko nie możecie być szybsi, ale...
Czekaj. Poczekaj, zajedziemy mu drogę. Zrobimy mu szybcy i wściekli. No, co tam, Gregory?
Spok- spokojnie, zaraz walniesz.
Czekaj, pomacham mu! Cześć, Gregory! O, co się...
Och, ten kurde drzwiami nas zepchnął. O nie.
Ja jestem szybki, a wy...
<laughs> Widzisz ten dym?
A po, a po co te drzwi otwierasz? To ty go wietrzysz?
Bo jakie... No bo ja muszę, ja muszę machać!
I poleciał!
O nie!
O nie, Sharikan!
Tornado!
No widzę!
Dobra, ale...
To jak parowóz! To na węgiel chodzi!
Jak... Gregory!
Ciuch, ciuch! O, wpadłem w poślizg!
Sko...
O!
Grego...
O!
Gregory, skończyła ci się... Węgiel ci się skończył! Potrzebuję... <laughs> Co mu się dzieje?
No bo drogi węgiel jest!
Ej, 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 tu są namioty jakieś, widziałeś to?
One puste są.
No, lecimy!
A, a bo myślałem, że tu questy są jakieś.
Nie.
Jedziemy!
Ej, bo mi się chyba silnik pali.
<laughs> Spokojnie, jak zobaczymy ogniste tornado, to będziemy wiedzieli, że to ty jesteś przed nami.
I to jest samochód za tysiąc siedemset! Jakiś gówno z... Nawet nie za Robuxy mnie prześciga.
Jakby mi go za darmo dali, to bym nim nie jeździł. <laughs>
Ile macie paliwa?
A, co, że jest bardziej ekonomiczny twój niby?
Nie, w sumie mój pół litra tylko spalił.
A, no to to jest plus twój, bo my mamy szesnaście i pół, więc spaliliśmy jakieś półtora, więc tak, więc...
Nie no, dwa nawet!
O!
No, dwa spaliliśmy.
Bo mieliśmy osiemnaście i pół.
To zaraz mam z tymi, z paliwkiem.
No.
Dobra, Sharikan, teraz ja!
Dobra, jedź. Tylko pamiętaj, że on bardzo go nosi na skręcaniu, więc żeby się nie wywalił. No szybko, bo jest most za niedługo, musimy... Ej, bo on paliwo zdobędzie! Szybko! Jedź tam!
No przecież, przecież biorę, biorę jedno paliwko tylko.
Patrz, już tankuje. Już tam, już kra... Już... Już nam kradnie, już nam kradnie! Co nam kradniesz, złodzieju? Zaraz ten!
No jak kradnę po jednym paliwku na samochód?
Catnap! Wyciągaj węża! Wy... Zabieramy mu z baku, wyciągamy.
Wyciągam już deskę!
<laughs>
Co to tak bucha?
No ale jesteście kupami!
Ale... No,
Ej, co ty?
co ty silnika szukałeś?
Ej, no! Ej, jak tak, no?
Luzik, ja tam pójdę! Ja mam deskę!
Czy ty nam wyrzuciłeś coś?
Tak, silnik.
Tak, silnik!
No, o ty dziadu.
Dobra, Sharikan, współpraca!
O ty dziadu. Jak mogłeś nam wyrzucić silnik?
No, no jak wy mi, zdej, wy mi zdejmujecie opony?
My tak nie zrobili. No co zro... Co? A ktoś, a ktoś ci wyrzucił coś za most?
Wszystkie opony mi zdjęliście!
Ale coś wyrzuciliśmy?
Dobra, Sharikan, łap silnik!
No nie.
Zirytowaliście mnie.
No nie.
A ja lecę po deskę.
No to teraz, to jest wojna teraz, Gregory.
I jadę stąd.
Teraz to jest wojna.
I...
Już się nie zatrzymamy na postój.
Om niom, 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 niom.
On nam jeszcze jedzenie wyjada całe z domów! Nie! O nie!
Nie, Sharikan!
Catnap jest niedobrze. Jest bardzo niedobrze. Lecimy razem.
Okej.
<laughs> O nie! To burza jest!
Nie!
To burza śnież...
Wiater!
Ja umieram! Ja nie mam schronienia na moście!
Chowaj się do samochodu!
Wszedłem pod most i co ciekawe, tutaj nie zadaje mi obrażeń.
O!
Mi zadaje!
Ja już jadę po was!
No ale to nie jest wcale ratunek, Gregory.
Nie, auto spadło!
A, no fajnie. Na ilu jesteś metrach?
sześćset metrów jeszcze jestem.
Okej, to czekaj. O, bo ja zginąłem. Ostatnim razem biegałem pod mostem i nic się nie działo, a teraz nagle coś się stało.
Po was! Ui!
No skoro Gregory po mnie przyjechał, to oznacza, że muszę się zrespić.
To i nie ma was.
No czekaj. No i respi mnie pod mostem! Gdzie ty jesteś?
To jestem na początku mostu, na pięciu tysiącach.
Czekaj, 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 ja muszę wyjść z tego mostu.
Ej, a może mogę? No, robię test! Robię test, czy przyjadę nad dziurą?
Gregory.
Nie!
<laughs> Okej.
Jednak nie dałem rady przejechać nad dziurą.
Okej. To ja już wiem, jak to się skończy teraz. Dwa.
O, Sharikan!
Jeden.
A cho- chodź tam, gdzie się doje...
To był najgorszy samochód, jakiego widziałem. Jaki widziałem do tej pory. Ja nie wiem, czy był jakiś gorszy. Moi kochani, jeżeli odcineczek wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i już wkrótce widzimy się w kolejnych niesamowitych odcinkach z Dusty Tripa w Robloxie u mnie na kanale. Dajcie znać, co sądzicie o tym super wypierdzionym samochodzie po, z powrotu do przyszłości od Gregory'ego. <laughs> I w sumie, no chyba się domyślam, co chcecie powiedzieć. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!